W tym miejscu chciałbym bardzo serdecznie przywitać te osoby, które są. Natomiast są przedstawiciele też przede wszystkim od nas z Kościerzyny, naszych lokalnych gwiazd. Jest pani starosta Ala Żurawska, jest pani, pan wicestarosta Piotr Laska, jest pani Katarzyna yy, Karczewska. Tak jest. Myślę, że też reprezentuje dobrze i godnie swojego męża Piotra Karczewskiego. Są przedstawiciele naszych jednostek kultury, wiceburmistrzowie. Przede wszystkim są, jest też pani przewodnicząca Rady Miasta, przedstawiciele naszych jednostek MOPS-u, nowo wybrana pani dyrektor C I S-u, Centrum Integracji Społecznej. Mam nadzieję, że dobrze się on wkomponuje w nasze, w naszą strukturę społeczną miasta Kościerzyna. Są przedstawiciele jednostek, placówek oświatowych, mieszkańcy, wszystkie osoby zaangażowane w to, żeby to powstało. Przede wszystkim jest też gdzieś, widziałem panią Basię Skolimowską, która była zaangażowana w to, żeby ten projekt powstał, żeby, żeby go można było zrealizować. Bardzo mocno zaangażowana była w to, w ten cały projekt, w całą rewitalizację Monika Orzechowska. Kiedyś była pracownicą Urzędu Miasta i bardzo mocno się napracowała, żeby akurat tą część miasta zaproponować, wyliczyć wszystkie współczynniki, żeby ona była e, podana do rewitalizacji, abyśmy mogli tutaj też w tej części miasta zrobić. Już pewne elementy widać. Widać między innymi, mimo że to nie jest z tego projektu, oczko wodne, które, czy zbiornik retencyjny, który ma służyć jako oczko wodne, bardzo ładnie e, w rewitalizacji współpracuje, czy widać po prostu ten efekt, który został zrobiony. Widać efektem bardzo ważnym, który w całym obszarze rewitalizacji, który jest widoczny, to wspólnie przy pomocy środków, które, gdzie pośrednikiem był Urząd Miasta, są odnowione budynki wspólnotowe K T B S-owskie, spółdzielni mieszkaniowej. A w tym budynku, w którym się znajdujemy i budynku obok, co mnie bardzo cieszy, po dawnej kotłowni przy ulicy Kartuskiej Bocznej, Miejsce, które przez lata nie było wykorzystywane, które straszyło, w tym momencie będzie, myślę, taką wizytówką i pani dyrektor będzie musiała się mocno napracować, żeby rzeczywiście to tą wizytówką było, żeby funkcjonowało i żeby mieszkańcy Kościerzyny się z tego cieszyli. A przede wszystkim wszystkim pracownikom też Urzędu Miasta, którzy byli zaangażowani, wydziałom, którzy byli bardzo mocno zaangażowani, żeby to powstało, a także firmom, firmom, które e, tu zaangażowały się, między, firmie, między innymi firmie Krasbud, która wykonywała ten budynek tu, w którym się znajdujemy, oraz firmie pana Janusza Pióro, która remontowała budynek po byłej kotłowni i po magazynach, które się tam znajdowały. A tutaj chciałbym też bardzo serdecznie podziękować także osobom, które były współwłaścicielami tego obiektu na dole, firmie państwa Jarzębińskich, państwa Tocha oraz z P S S Społem, panu Włodkowi Suleckiemu, bo oni partycypowali w kosztach przebudowy i modernizacji tego budynku ze względu na to, że częściowymi właścicielami byli i zostali jakby też zobligowani, żeby do części wspólnych się dołożyć. I tak też zrobili, dołożyli się i przez to może ten budynek wyglądać tak, jak dzisiaj wygląda. Bardzo się z tego cieszę. Mam nadzieję, że efekt czy zadania, które będzie miał pełnić te dwa budynki w ramach całej rewitalizacji tego osiedla, y, dzięki osobom, które będą i ze strony Urzędu Miasta, ze Starostwa Powiatowego, czy przez Urząd Pracy, czy, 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 czy nowo powołaną jednostkę, którą jest C I S, przy współpracy też z wszystkimi pozostałymi jednostkami, rzeczywiście efekt zostanie osiągnięty. Znajdziemy osoby, które będą mogły cieszyć się tym, że będą mogły znaleźć tutaj pracę, potem być może znaleźć pracę też na rynku wtórnym, na otwartym rynku pracowniczym i jeśli ten efekt będzie osiągnięty, ja też będę bardzo się z tego cieszył. Poprosimy panią, panią przewodniczącą Rady Miasta Kościerzyny. W imieniu starostwa pani starostę poprosimy, też z nami była i panią Sylwię, panią Sylwię z MOPS-u, która będzie musiała nam pomóc znaleźć osoby, które, które, e, e, które będą jakby mieszkańcami, czy będzie służyło te, te pomieszczenia.
Ostre narzędzia.
Ja mówiłem o ostrych narzędziach, a tu się musimy naprawdę naćwiczyć, żeby to, żeby to udało się przełamać.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Módlmy się. Pobłogosław, Panie Boże, to nowe Centrum Integracji Społecznej naszego miasta. Spraw, aby w tym miejscu trwały zdrowie, moc zwycięska, czystość obyczajów, dobroć, łagodność, pełnia prawa, aby zawsze tutaj składano wzajemne sobie życzenia, życząc wszelkiego dobra z Bożym błogosławieństwem, aby to miejsce służyło naszej społeczności miejskiej w przeżywaniu różnych uroczystości i nas wszystkich jednoczyło z Tobą, Panie Boże Wszechmogący, a przez to, aby nasza społeczność żyła w wzajemnej jedności. Panie Boże, wspomóż nas i błogosław wszystkim dobrym poczynaniom tych ludzi, którzy tutaj będą przeżywać swoje lata. Boże, przyjmij też podziękowanie za dobro, które się dokonało przez oddanie tego gmachu dla dobra naszej społeczności. Błogosław wszystkim pomysłodawcom, wykonawcom, tym, którzy zaangażowali się w czynieniu wykonania tego dobra. Boże, bądź przez nich błogosławiony. Módlmy się. Panie Boże Wszechmogący, błagamy Cię o pomyślność też tego pomieszczenia. Racz pobłogosławić te wszystkie pomieszczenia, które się tutaj znajdują, aby każdy mógł tutaj odnaleźć siebie, aby wierniej Tobie służyć w jedności z Tobą i naszą społecznością. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. To nie, nie, to jest zakręcone, żeby nie poleciało na ludzi. Tu musi być kontakt. Tam można wszystkie pomieszczenia poświęcić, czy od razu, czy
Nie, to myślę, że jak to poświęciliśmy ogólnie ten gmach, jak ksiądz, tak jak ksiądz powiedział, to już jest cały gmach i wszystkie pomieszczenia, które dotychczas.
To jest ważne. No. Boże, bądź wielbiony w tym pomieszczeniu. Amen.
Amen. Mam nadzieję, że teraz nowi właściciele też będą pamiętali o tym, żeby tutaj nad drzwiami krzyż gdzieś znaleźć i też powiesić.
O, właśnie.
Na pewno się, na pewno się znajdzie.
No, szkoda, że nie.
Kilka słów o naszym projekcie rewitalizacji osiedla e, Tysiąclecia Kartuska. E, Obszar Obszar rewitalizacji, czyli osiedle Tysiąclecie Kartuska, został wyznaczony w oparciu o przeprowadzoną diagnozę czternastu jednostek urbanistycznych naszego miasta w trzech podsystemach: w systemie społecznym, gospodarczym oraz przestrzennym. Osiedle Tysiąclecia Kartuska, trzeba tutaj powiedzieć jeszcze, że, że to nie tylko sama ulica Tysiąclecia Kartuska, ale część ulicy Wybickiego, Jeziornej, Hejkiego i część ulicy Lipowej zostały ujęte w raporcie z delimitacji obszarów zdegradowanych i w gminnym programie rewitalizacji dla miasta Kościerzyna przyjęte w dwa tysiące siedemnastym roku. Zintegrowany projekt rewitalizacyjny, bo tak należy go, tak należy go nazywać, został jakby podzielony na dwie części. Na część infrastrukturalną, dzięki której udało się właśnie między innymi wyremontować budynek przy ulicy Tysiąclecia oraz budynek po ulicy Byłej Kotłowni. Krótkie kalendarium. W dwa tysiące siedemnastym roku miasto Kościerzyna złożyło wnioski, dwa wnioski o dofinansowanie na projekt infrastrukturalny i na projekt nieinfrastrukturalny. W grudniu dwudziestego drugiego dokładnie w dwa tysiące siedemnastym roku podpisaliśmy umowy o dofinansowanie, czyli tej tak zwanej twardej. Projekt został podzielony na cztery podstawowe etapy. W zadaniu pierwszym, zadanie pierwsze obejmowało przebudowę budynku usługowo-użytkowego przy ulicy Tysiąclecia oraz przy, w budynku kotłowni przy ulicy Kartuskiej, pełne wyposażenie i zagospodarowanie bezpośredniego otoczenia obiektów. Zadanie drugie, czyli zadanie drugie, ale u nas rozpoczęte jako, jako pierwsze, remonty części wspólnych dwudziestu sześciu wielorodzinnych budynków, siedemnaście budynków wspólnotowych zarządzanych przez Kościerski K T B S, sześć budynków spółdzielczych Spółdzielni Mieszkaniowej Wspólny Dom i trzy budynki komunalne. Ten zakres został zrealizowany w stu procentach i, i rozliczony z Urzędem Marszałkowskim. Natomiast co pozostało do realizacji? W zasadzie zaczynamy e, dwa ostatnie etapy. Zadanie trzecie, drogi, ciągi piesze, infrastruktura towarzysząca, między innymi modernizacja sieci wodociągowych, sanitarnych, modernizacja i budowa sieci ciepłowniczej, rozbudowa podstawowej infrastruktury drogowej wewnątrzosiedlowej, wykonanie nowych miejsc postojowych i parkingów, modernizacja istniejących ciągów pieszych, modernizacja i rozbudowa oświetlenia publicznego, monitoring wizyjny i wykonanie chodników bezpośrednio przylegających do budynku, budynków mieszkalnych wielorodzinnych. Natomiast zadanie czwarte, ostatni etap naszego projektu twardego, obejmuje Między innymi budowę placów zabaw dla dzieci młodszych, budowę miejsca spotkań młodzieży, zagospodarowanie ogrodzenia zakładów mięsnych oraz urządzenie ścianki do graffiti, zagospodarowanie terenu pagórków przy ulicy Tysiąclecia, budowę nowej publicznej infrastruktury związanej z rozwojem funkcji rekreacyjnych i zagospodarowanie zabytkowego zespołu parkowego przy, przy szkole budowlance. Jak wygląda finansowanie inwestycji? To jest koszt niemal piętnaście milionów złotych, z czego dofinansowanie ze środków europejskich, Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego to są środki w kwocie dziewięć i pół miliona złotych. Tak na zakończenie może, jak ten budynek, w którym się znajdujemy, bo już pewnie wszyscy zapomnieli, jak on wyglądał wcześniej. Tak on wyglądał wcześniej, a jak wygląda teraz, to, to myślę, że każdy z nas wie. Bardzo dziękuję.
Ja chciałabym trochę opowiedzieć o Centrum Integracji Społecznej, o tym, jakie mamy plany. Okres realizacji to dwa lata. Całkowita wartość projektu to pięćset siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych, w tym piętnaście procent to wkład własny Gminy Miejskiej Kościerzyna. Celem projektu jest przywrócenie i wzmocnienie kompetencji społeczno-zawodowych, zaradności i aktywności osób zagrożonych ubóstwem lub wykluczeniem społecznym z obszaru rewitalizacji, czyli tak naprawdę z obszaru osiedla Tysiąclecia i Kartuskiej. W ciągu dwóch lat mamy zamiar przeszkolić czterdzieści pięć osób. W tym roku będzie to dwadzieścia, w przyszłym roku zakładamy dwadzieścia, kolejne dwadzieścia pięć. I to są, to jest wsparcie przewidziane jest właśnie w ramach projektu dla tych, dla tych osób. W głównej mierze zakładamy, że będą to kobiety, z czego efekt zatrudnienia przewidujemy na, tak, o, na, na o wartości gdzieś, jak myślimy, że z dziewięć osób po, po zakończeniu uzyska zatrudnienie. Jeżeli chodzi o zakres wsparcia, to, to wsparcie szkoleniowo-doradcze, czyli kształcenie umiejętności pozwolę-, pozwalających na pełnienie ról społecznych i osiąganie pozycji społecznych dostępne osobom niepodlegającym wykluczenia, wykluczeniu społecznemu, czyli to są tak zwane warsztaty społeczne oraz warsztaty zawodowe, czyli nabywanie umiejętności zawodowych oraz przyuczenie do zawodu, przekwalifikowanie lub podwyższenie kwalifikacji. Tu zakładamy w ramach projektu będą się odbywały dwa warsztaty, warsztat główny ogrodniczo-porządkowy i drugi opiekun osoby zależnej. Dodatkowo Założyliśmy, że odbędą się tutaj też warsztaty plastyczne, rękodzielnicze. Zakładamy, że będziemy pomagać dzieciom tu z terenu, z obszaru rewitalizacji w odrabianiu lekcji. Oczywiście też myślimy, myślimy o wsparciu dla seniorów. To jest osiedle, gdzie seniorów jest dość sporo, więc, więc będziemy myśleć o działaniach skierowanych właśnie do tej grupy. Póki co nasz zespół, trzy osoby, to są pracownicy etatowi, współpracownicy. Jesteśmy na etapie poszukiwania osób chętnych do współpracy i jesteśmy na etapie naboru.
Od początku zastanawialiśmy się, jak to zrobić. Mam tak wspaniały zespół w Urzędzie Miasta, który korzystając z pomocy takich osób jak była pracownica Monika Orzechowska czy pani Basia Skolimowska, doprowadzili do tego, żeby to, co tutaj widzimy, ziściło się, żeby mogło powstać, żebyśmy mogli tutaj zaistnieć. Bardzo bym się cieszył, jeśli można byłoby ten projekt rozszerzyć o teren całego miasta, bo często obszary rewitalizacji czy dzielnice rewitalizacji w dużych miastach mają powierzchnię, czy obszarowo, czy ludnościowo są tak duże jak nasze całe miasto. A tutaj możemy zobaczyć już, jak wygląda zbiornik retencyjny w obszarze, już poza obszarem rewitalizacji, ale mam nadzieję, że będzie on służył też mieszkańcom do odpoczynku. Jeszcze te ogródki, już dyskusja się bardzo duża w, w przestrzeni miejskiej rozpoczęła i myślę, że ten obszar przyszłościowo będzie musiał funkcjonować jako obszar zielony. Cieszyłbym się, jak to by był obszar zielony w postaci parku, który będzie służył mieszkańcom Kościerzyny. Pani Basia, widzę, że kiwa głową, bo też pewnie podobnie to widzi. I e, służył on by po całej Kościerzynie jako obszar parku i wolnego spędzania chwil, wolnego spędzania czasu. Adaś, Adaś tutaj już kiwa, Tomek też, bo oni pewnie będą musieli tu czasami przyjechać i tych naszych stałych lokatorów, którzy będą tutaj starali się spędzić, też w jakiś sposób dyscyplinować. Ale to wszystko rzeczywiście jest jednym z elementów tego całego obszaru i obszaru rewitalizacji. Także wszyscy dołożymy wszystkich starań, żeby było dobrze. Spółdzielnia mieszkaniowa postarała się bardzo mocno i zaangażowała w to, żeby też powstały parkingi, odnowione budynki K T B S tak samo w swojej części. Najemcy obiektów w parterze bardzo mocno finansowo zaangażowali się w to i dołożyli do tego budynku, żeby on tak wyglądał, jak on dzisiaj wygląda. A przede wszystkim za, za chwilę przejdziemy, mam nadzieję, że wszyscy przejdą i będą chcieli zobaczyć ten obiekt po, po byłej kotłowni e, przy ulicy Kartuskiej. I jeśli to będzie służyło przede wszystkim spotkaniom dzieci, młodzieży i temu osiedlu, to ja się będę cieszył.